Cześć, tu Dominika.
Cześć, z tej strony Staszek. Opowiemy Wam dzisiaj trochę o grze Nidavellir, czyli naszej najnowszej premierze.
Oraz co nieco o planach na najbliższe tygodnie, o nowościach, które Was czekają oraz o dodrukach, na które wielu z Was na pewno mocno czeka.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. W ten oto sposób możemy opisać naszą najnowszą nowość, grę Nidavellir. W tej grze wcielamy się w grupę krasnoludów, których zadaniem jest zebranie jak najodważniejszej drużyny, która będzie w stanie stawić czoła złemu smokowi Fanfirowi. Jest to gra dla 2 do 5 graczy od 10 roku życia.
Co znajdziemy w pudełku? To królewski skarbiec, który budujemy z elementów dostępnych w pudełku. Ustawiamy na nich monety, na które będziemy przekuwać nasze własne monety, które są dostępne w naszej takiej pierwotnej sakiewce. Każdy z graczy ma takie same monety na samym początku gry. One oznaczone są troszeczkę innym kolorem, takim bardziej miedzianym. Znajdziemy tutaj także plansze graczy, na których ustawiamy właśnie te monety podczas licytacji, symbole tawern oraz stojaki, na których układamy karty odznak oraz kart bohaterów, które będziemy werbować w trakcie gry. No i oczywiście są też karty, które są najważniejsze w grze, czyli karty pierwszego i drugiego etapu. Są to karty, na których znajdziemy krasnoludów, wizerunki krasnoludów w takiej tonacji czarno-białej, jakby węglem rysowane po papierze. Naszym zdaniem dosyć fajne, takie ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o ilustrację i wyróżniające się klimatem wśród tych takich kolorowych planszówek dostępnych na rynku. No i co jest jeszcze tutaj fajne, jeżeli chodzi o te nasze elementy, które wykonane są naprawdę z świetnych materiałów, to to, że każdy z graczy siedzący przy stole będzie widział, co znajduje się na stojakach oraz jakie monety są dostępne jeszcze w skarbcu.
Tak, to jest o tyle istotne, że będzie nam to potrzebne podczas licytacji, która będzie się odbywała w każdej turze. Jest to bardzo ważny element gry. Na początku każdy z graczy będzie miał do dyspozycji 5 monet. <clears throat> Na każdej monecie na początku mamy takie same nominały, jednak w trakcie gry będziemy mogli je przekuwać na monety o wyższej wartości. Licytacja wygląda tak, że będziemy kłaść rewersem do góry monety w poszczególnych karczmach. Gracz, który umieścił monetę o najwyższej wartości, będzie miał jako pierwszy możliwość wyboru krasnoluda do swojej drużyny. Chcemy mieć jak najlepszych krasnoludów w drużynie, dlatego też chcemy jako pierwsi mieć możliwość wyboru tych oto krasnoludów do drużyny. Im więcej mamy dobrych krasnoludów, tym mamy większe szanse na zdobycie dużej liczby punktów odwagi.
Co może nam jeszcze pomóc w zdobyciu tych punktów? To na przykład neutralni bohaterowie, którzy dostępni są też w trakcie gry. Tutaj mamy na przykład braci Dwerg, których jest bodajże 5. I oni dają nam premię na koniec gry w zależności od tego, ilu z nich zbierzemy do swojej armii.
Tak, jest 5.
Więc tutaj jest najlepszy dowód na to, że jakby w więzach krwi ta siła i ci krasnoludzi się wspierają razem w walce, także dają nam dodatkowe punkty na końcu gry.
Dokładnie tak.
No, wygrywa ta osoba, która zdobędzie tych punktów najwięcej i możemy je liczyć z pomocą notatnika, który znajdziemy w grze, czyli jakby pisemnie, ręcznie, lub z pomocą aplikacji, która dostępna jest w Google Play i App Store. Jest ona bezpłatna, spolszczona, także jest bardzo prosta w obsłudze i zdecydowanie my bardziej polecamy ją do liczenia punktów.
Dokładnie tak. To znaczy, co istotne, <clears throat> aplikacja nie jest obowiązkowa, można z niej korzystać. Jeżeli ktoś woli w sposób tradycyjny liczyć punkty, można za pomocą notatnika. Jednak jeżeli ktoś chce sobie ułatwić trochę rozgrywkę, można po prostu skorzystać z aplikacji, która policzy te punkty za nas.
Tak. Jeżeli chodzi o grę, to zdobyła już uznanie na świecie, dorobiła się też dodatku, miała nominację do Golden Geek, również magazyn z Francji też przyznał jej nagrodę.
Dokładnie. Tak, sam Tom Vasel recenzował tę grę.
Tak, i chyba Seal of Excellence nawet.
Zgadza się, dokładnie tak, że te recenzje mówią same za siebie, dlatego teraz czekamy na Wasze opinie, Wasze komentarze. Dajcie znać pod tym filmikiem, co uważacie o tej grze. Jeżeli jeszcze nie graliście, oczywiście zachęcamy do tego, żebyście spróbowali.
Okej, to powiedzmy może teraz o planach na najbliższe tygodnie. Na początek dodruki, bo wiemy, że bardzo na nie czekacie. Coś dla fanów horrorów Arkham LCG, mianowicie do naszego magazynu mają zawitać mytosy dziedzictwa Dunwich oraz początkowe talie badaczy. Oraz coś dla fanów Eldritch Horror, to jest rozszerzenie Krainy Snów.
Tak, jeżeli chodzi o nasze premiery, to przypominamy, że w zeszłym tygodniu premierę miała gra Nidavellir, a jeżeli chodzi o kolejne nowości, to gra Władcy Nocy, wersja kickstarterowa będzie rozsyłana przez nas w przyszłym tygodniu. Również w przyszłym tygodniu Waste Knight Second Edition powinno trafić do wszystkich wspierających polską edycję.
Tak, i tutaj niespodzianka, bo mamy też zaplanowaną nową premierę na czerwiec. To znaczy gra, która miała być w lipcu, okazuje się, że będzie w czerwcu, bo fabryka zrobiła nam Dzień Dziecka i dała nam znać, że gra już jest gotowa do odbioru. Mowa o załodze Wyprawa w Głębiny, także spodziewajcie się wkrótce przedsprzedaży i gry, która premierę będzie miała już w czerwcu.
Tak, mamy dla Was jeszcze taką małą niespodziankę, ponieważ dziś dotarła do nas przesyłka, a w niej gra Wyspa Dinozaurów. Premiera tej gry jest przewidziana na przełom sierpnia i września.
Tak, byłaby troszkę wcześniej, tutaj ciekawostka dlaczego, ponieważ fabryka zrobiła nam psikusa i wydrukowała woreczki z logiem w wersji angielskiej, a nam zależało na tym, żeby cała gra była spolonizowana i poprosiliśmy, aby te woreczki zostały przedrukowane. Tak też się stanie, ale niestety przez to gra będzie nieco później na waszych stołach.
Na teraz to wszystko. Zachęcamy do śledzenia naszego fanpage'u na Facebooku oraz strony internetowej. Tam znajdziecie więcej informacji o naszych nowościach, dodrukach oraz premierach. Linki znajdziecie w opisie.
To wszystko. Dzięki. Do zobaczenia.
Cześć!